Gratuluję gospodarzom, byli zespołem lepszym, to nie podlega dyskusji. Rywalizując z takim zespołem, musimy być przygotowani na, na sto procent, a niestety ostatnie wydarzenia w naszym klubie powodują, że, że nie do końca możemy się przygotować w stu procentach do, do zbliżających się meczów. Olbrzymie zamieszanie organizacyjne ma na pewno wpływ. Dzisiaj nawet jakbyśmy byli przygotowani na sto procent, nie wiem, czy byśmy mogli walczyć skutecznie, a na pewno lepiej niż to miało miejsce. Także, także ogromna szkoda, bo, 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 bośmy to święto, które tu dzisiaj było, lepiej wykorzystali. Aczkolwiek jest to najlepszy zespół w trzeciej lidze, bez dwóch zdań. Poprawił swoją jakość w grze w porównaniu z jesienią. Graliśmy z nimi na jesieni u siebie i to był całkiem inny zespół. Dzisiaj ten mecz to był drużyną na pewno lepszą niż drużyna trzecioligowa. Natomiast tak jak mówię, lepsze przygotowanie, na pewno postawilibyśmy się jeszcze bardziej ee, i nie musielibyśmy gdybać, co by się stało, gdybyśmy wykorzystali sytuację w pierwszych, w pierwszych minutach. Także szkoda, aczkolwiek wygrywa drużyna lepsza. Ee, gratuluję. Ee, nie chcę powiedzieć, że chciałbym tu przyjechać, bo to bym źle życzył zespołowi Motoru, ale chciałbym tu przyjechać jeszcze w następnym sezonie, zagrać na tym pięknym stadionie, natomiast realia są takie, że Motor jest w tym momencie faworytem i, i pewnie nie będzie nam dane tu przyjechać. Dziękuję.
Ja myślę, że w pracy trenerskiej, panie trenerze, jest tak, że jeszcze pan kiedyś na ten stadion wróci, być może z inną drużyną albo, albo pracując tutaj trzeba rzeczywiście o tym myśleć, ale my zrobiliśmy sporo w tej rundzie, bo tak zakładaliśmy sobie, że to jest podstawa, żeby mecze u siebie na arenie wygrywać. I wygraliśmy wszystkie mecze. I to dla drużyny jest yy, przede wszystkim bardzo ważne, ale ważne jest to, że przy wsparciu kibiców, bo ciężko znaleźć cztery tysiące na trzeciej lidze przychodzących ludzi. Ja, ja pracowałem w klubach pierwszoligowych i czasami było dużo mniej. Naprawdę tutaj czuliśmy się bardzo dobrze i szkoda, że tak terminarz jest ułożony, że teraz kończymy dwa, dwoma meczami wyjazdowymi. I na pewno będzie bardzo ciężko, ale ja bym chciał Unię pochwalić mimo wszystko, bo fajna organizacja gry, fajnie nas popresowali i rzeczywiście dużo czasami strachu też napędzili, bo mieli swoje sytuacje i tak jak trener powiedział, mogli nas tutaj napocząć na jeden zero, ale myślę, że mamy tutaj dobrych zawodników jakościowo, którzy tą drużynę napędzają, trzymają, zresztą napędzają nas wyniki i dzisiaj Nawet była taka sytuacja, że miałem trochę pretensje do gry młodzieżowców, a w pewnym momencie we dwóch zrobili bramkę, więc bramka, asysta, zrobili to, co do nich należy. Więc mieliśmy różne momenty. Myślę, że to też jest spowodowane, że jak jest zero zero, jeszcze wiemy, że Garbarnia wygrywa, bo grali o wcześniejszej godzinie, więc dodatkowa presja na nas tutaj ciąży, na zawodnikach. My oczywiście tam zdejmujemy tą presję jak możemy, ale na pewno w podświadomości wiemy, że ten wyścig w tej chwili jest dość niebezpieczny i potrzebowaliśmy tego zwycięstwa. Jak się potrzebuje, to, to nie zawsze wszystko się udaje. Myślę, że jak strzeliśmy bramkę na trzy zero, to więcej swobody się tutaj wdało w naszą grę i przede wszystkim to, co potrafimy robić, to utrzymywać się przy piłce, a wcześniej, wcześniej graliśmy akcje krótkie i to było widać szarpane i, i był taki moment rzeczywiście, że, że mogliśmy tutaj przegrywać. Ja myślę, że, że Unia, jakiś tam każdy klub ma swoje zawirowania, my też mieliśmy tutaj parę razy pod górkę, te górki trzeba pokonywać i życzę Unii, myślę, że jeszcze w tej rundzie dobrej, posta-, dobrej postawy i wierzę, że w ostatnim meczu również będziecie walczyć tak samo jak dzisiaj, przynajmniej tak samo jak dzisiaj, bo myślę, że tutaj ma pan dużo, panie trenerze, młodych chłopaków, którzy zagrali dzisiaj bardzo ambitnie, a myślę, że my też swój cel osiągnęliśmy i skoro to jest ostatni mecz na arenie w tym, w tym sezonie, chciałem podziękować wszystkim dziennikarzom za współpracę, bo myślę, że była bardzo dobra. I przede wszystkim kibicom, którzy licznie się stawiali nie tylko na meczach u siebie, ale też na wyjazdach i liczę na to, że do końca kibice będą z nami i że licznie się stawią na tych ostatnich meczach. Dzisiaj zrobiliśmy pierwszy z trzech kroków, zostały nam jeszcze dwa. Myślę, że kibice, kibicujcie nam do końca i myślę, że damy radę. Dziękuję.
Dziękuję za wypowiedź. Proszę Państwa o zadawanie pytań.
Karol Kuziempa, Kurier Lubelski. Trenerze, czy miał pan kiedyś tak bramkostrzelnego obrońcę w drużynie jak Artur Gieraga, który nawet ma szansę na króla strzelców w tym sezonie?
Nawet nie chcę tam analizować i szukać czegoś, ale chyba nie. czternaście bramek, tak? czternaście bramek to, to jest spory wyczyn i nie wszystkie z karnych, bo dzisiaj też zdobył bramkę po stałym fragmencie gry. To świadczy o dużych możliwościach, ale Artur e, jest takim obrońcą, który robi sobie wycieczki w czasie meczu do, e, do przodu, więc on generalnie gra na swojej pozycji, a tylko wykorzystuje rzuty karne, które zresztą bardzo pewnie wykorzystuje i, e, i stałe fragmenty, gdzie jest tam ustawiany na konkretnych pozycjach. Powiem tylko jeszcze jedną rzecz, że Artur nie lubi ćwiczyć rzutów karnych i tego na treningach raczej nie robi, jak nie potrzeba. Ma już to gdzieś tam wyuczone i e, mam nadzieję, że się nie pomyli do końca sezonu, jeśli takie sytuacje będą.
Proszę bardzo.
Ja, panie trenerze, do pana, bo y, ostatnio tutaj pan Fedoruk z Krosna składa pewną deklarację, że w Krakowie powalczą i okazało się, że nie dotrzymał słowa. Czy, czy od pana można y, usłyszeć, jak zamierzacie grać w Garbarni? Czy, czy, czy o honor, y, a przy okazji my przy tym coś możemy usiłać dla siebie?
Czy wszystko jest w waszych nogach w tym momencie, także nie musicie się przejmować nami. Natomiast y, problemy, jakie są u nas, są ogromne, finansowe też. My nie gramy o premię, bo nie mamy premii, po prostu gramy dla, dla własnego rozwoju. Mamy młody zespół, ten zespół chce się rozwijać. Co pół roku oddajemy chłopaków do wyższych lig. Oni, ci, którzy grają tu dzisiaj, też się chcieli pokazać i, i tak naprawdę ja nie muszę ich specjalnie motywować do tego, żeby z każdym przeciwnikiem y, walczyć. Y, no z Garbarnią nam idzie, także różny klub. Oni wiedzą, że z nami będzie, będą mieć problem. Na pewno tego meczu się mocno obawiają. Także yy, zespół gra dla siebie, dla, dla, dla podnoszenia własnej umiejętności, dla własnego awansu sportowego i na pewno dadzą z siebie wszystko w tym meczu w Krakowie.
Dziękuję. Jeszcze do naszego trenera w środę wyjeżdżamy na Chełmiankę, na wojewódzki półfinał Pucharu Polski.
Tak, wyjazd jednodniowy bez noclegu na pewno.
Tak, i jak pan trener y, zarys składu widzi, nie oczywiście nie w szczegółach, tylko
Ja jeszcze, szczerze mówię, ja jeszcze o tym nie myślałem, no bo trudno teraz po meczu wystawiać od razu skład na, na puchar. Na pewno też, tak jak Państwo widzieliście w poprzednich rundach tego pucharu, szansę dostają ci, którzy mniej grają i tak będzie teraz. Ja nie uważam, żebyśmy grali z kimś wyjątkowym, że trzeba rzucić wszystkie odważniki na wagę, bo to myślę, że przede wszystkim musimy myśleć o tym, żeby utrzymać poziom tego meczu, ale też myślimy o tym, że mamy dwa ciężkie wyjazdowe mecze, a przede wszystkim deklarowaliśmy tu z prezesem, że tego pucharu nie odpuścimy, bo to był jedyny cel na starcie rundy. Przypominam, że mieliśmy dwadzieścia dwa punkty i dziewiąte miejsce, więc trudno tutaj mówić w styczniu o jakimkolwiek awansie, bo to jest raczej nierealne i wszyscy by powiedzieli, że jesteśmy głupcami, a że tak mówimy, a w, w tym momencie gramy na dwóch frontach i myślę, że tutaj nikt nie, nie powie, że e, gra o awans w lidze nie jest ważniejsza. Oczywiście, że jest ważniejsza, ale też deklarujemy, że, że przede wszystkim jakość tego meczu na pewno nie będzie. Jedną mogę rzecz powiedzieć, że nie będzie grał Socha, a będzie grał Zając. To jest normalna sprawa, bo, bo bramkarze muszą się rozwijać i też e, Zając w tym pucharze broni i tak będzie. A dalej po prostu to poukładamy w ten sposób, żeby ten mecz, żeby ten puchar też spróbować zdobyć. Zresztą zawodnicy wiedzą, że mają do dwudziestego pierwszego Czas po dwudziestego drugiego zaczynamy urlopy, czyli, czyli po prostu wierzymy w to, że, że w tym pucharze powalczymy. Chociaż można byłoby, oczywiście czasu się nie cofnie, następnym razem pomyśleć, żeby jednak te rundy pucharu zdecydowanie wcześniej rozgrywać, a nie w ostatnim miesiącu cztery mecze pucharowe. No to trochę myślę, że tam wszystkim to przeszkadza.
Jak przejdziemy Chełmiankę, to jeszcze może się pojawić taki dodatkowy smaczek, że Orlęta Radzyń na naszej drodze jeszcze dwukrotnie w tym sezonie staną, prawda? Jak wejdą do finału po Tomasowi.
Przed meczem jeszcze nikt nie wygrał i nie skreślajmy Tomasowi.